Hormonem regulującym poziom cukru we krwi jest insulina. Trzustka produkuje insulinę na kilogram wagi ciała. Cukier to pusta kaloria. W cukrze nie ma białek, witamin, enzymów, aminokwasów. Organizm w nadmiarze nie wie, co z nim robić, więc próbuje się go pozbyć. W jaki sposób? Kieruje go do wątroby. Wątroba próbuje go na coś wydalić, zamienić. Głównie zamienia go na tłuszcz, czyli zaczynamy przybierać na wadze. Czyli cukier to nadwaga. Tyjemy głównie z nadmiaru pustych kalorii, czyli cukrów, czyli węglowodanów, czyli roślin. Nadwaga prowadzi do tego, że trzustka produkuje ten hormon, czyli insulinę na kilogram wagi ciała, ponieważ nagle zaczynamy zwiększać wagę ciała. Trzustka musi obsłużyć dodatkową ilość kilogramów, które nam przybywa i zaczyna podnosić stężenie tego hormonu we krwi. I tym sposobem poziom cukru we krwi zaczyna nam się podnosić. Ten hormon jest w nadmiarze i przy wysokim stężeniu bardzo niebezpieczny. Miażdżycorodny, rakotwórczy. Dlatego trzustka w pewnym momencie zaczyna się bronić, ponieważ pacjent już nie chce zrezygnować z nawyków i bardzo lubi już słodko i w pewnym stopniu uzależnia się od cukru. Więc trzustka wtedy nie ma wyjścia, ponieważ pacjent już nie chce zmienić nawyków, zaczyna produkować przeciwciała przeciw komórkom beta trzustki, które produkują insulinę. Czyli jakby popełnia samobójstwo i zaczyna likwidować. I w ten sposób po prostu zaczyna się cukrzyca. Głównym i najpoważniejszym powikłaniem cukrzycowym jest uszkodzenie naczyń krwionośnych. Czyli cukrzyk nagle zauważa, że zaczyna pogarszać mu się wzrok. To jest pierwsze powikłanie. Drugie. Miażdżyca kończyn dolnych, czyli następnym groźnym powikłaniem jest tak zwana stopa cukrzycowa, czyli martwica, która dotyczy kończyn dolnych, której konsekwencją często jest amputacja nogi.
I trzecim, najgroźniejszym powikłaniem jest uszkodzenie naczyń krwionośnych nerek, czyli tak zwana polinefropatia cukrzycowa. Nerki są filtrem, który nas odtruwa. W przypadku, kiedy ten filtr zaczyna wysiadać, coraz gorzej działać, organizm stopniowo zaczyna się zatruwać. Dlatego zaczynamy korzystać z tak zwanych dializ, czyli podłączamy je do maszyny, która ma wyłapywać te wszystkie szkodliwe produkty, ale jak wiemy, ona nigdy nie zastąpi zdrowych nerek, więc następuje stopniowe zatrucie organizmu. I to już jest naprawdę tak zwana niewydolność nerek. Finał, jak Państwo wiecie, potem jest tragiczny. Czyli cukrzyca jest bardzo groźną chorobą, chociażby z tego względu, że pacjent nawet przy wysokim poziomie cukru nie czuje bólu, czuje się dobrze. Dlatego ta choroba jakby go usypia. I tutaj chciałbym omówić rolę prądów selektywnych, kiedy już dochodzi do tak niekorzystnych powikłań.